Kiedy ogień trzaskał w nocnej ciemności, a dym unosił się w górę, grupa przyjaciół zasiadła wokół ogniska, wspominając niesamowite historie. Słyszeliście o mężczyźnie z wąsami? Zapytał Tomek. Jego wąsy poruszały się przy każdym słowie. Mówią, że codziennie wędruje po lesie w denimowych spodniach, szukając swojej zaginionej duszy. Zaraz po tych słowach w powietrzu rozległ się dźwięk łamanego gałęzi. Przyjaciele zamilkli, a ich serca zaczęły bić szybciej. Z ciemności wyłoniła się postać w denimie, z wąsami tak długimi, że zdawały się dotykać ziemi. Szukam czegoś, co mi zabrano. Jego głos brzmiał jak echo. Nagle ogień zgasł, a w mroku rozległ się przeraźliwy śmiech. Kiedy światło powróciło, mężczyzna zniknął. Przyjaciele spojrzeli na siebie w przerażeniu. Szokująca prawda ujawniła się. Zawsze był jednym z nich, a jego wąsy to ich własne, splątane w mrocznym tańcu.